Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona, kontynuuje Jan Chrzciciel. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Wydajcie więc owoce godne pokuty. Jak się tobie wydaje? Czy siekiera już przyłożona do drzewa to oznaka sądu Bożego na co najmniej 2 tysiąclecia w przyszłości? Czy może faryzeusze, saduceusze i inni zrozumieli, co powiedział Jan, że ten proroczy język dotyczył ich pokolenia? Spójrz na ich pytanie. Cóż więc mamy czynić? Odnieśli to do siebie. Zaś Jan w odpowiedzi tak samo odnosi się do ich postaw. Jan wcześniej cytował z Izajasza wersety 4, 5, 6. Proroczy język sądu Bożego był tutaj przez Jana właściwie aplikowany w czasie i został właściwie odebrany przez tłumy. Zauważ też w 13 rozdziale Łukasza, że wycinka drzewa bez owocu to okres jednego pokolenia. Zatem kto nie przynosił owoców godnych pokuty w tamtym pokoleniu, miał zostać wyrzucony precz w ogień. W ogień nieugaszony, na przykład Marka 9:42 i dalej. W tym miejscu polecam też przeczytać pierwsze 6 wersetów 15 rozdziału Ewangelii Janowej oraz wersety 7-8 z 6 rozdziału Hebrajczyków. Wracając do Jana Chrzciciela. Utrwala on w tej przemowie zapowiedź nadchodzącego gniewu i sądu Bożego nad tym pokoleniem. Zatem to nasz kolejny faktor czasowy o rychłym powrocie Pana Jezusa. Skończyły się czasy bałwochwalstwa i nieposzanowania Boga oraz Jego praw. Wkraczali oni w okres żniw. Co ciekawe, werset 15 w Łukasza mówi o tym, że wielu ludzi uznało Jana Chrzciciela za Chrystusa. To tym bardziej umacnia obserwację, że Jan był bardzo klarowny co do czasu proroctwa. A co jeszcze Jan im odpowiedział? Bądź na bieżąco, subskrybuj, dzwoneczkuj czy co tam jeszcze i do usłyszenia. Hej!